Pora na wyczekiwaną recenzję na kanale darterskim. Mowa oczywiście o tarczy one eighty Gladiator trzy plus. Dwa materiały o tarczy już były na kanale. Gdzieś tam tutaj możecie znaleźć link. W opisie też wrzucę. Był najpierw unboxing tarczy, zapoznanie się, jak cała tarcza wygląda, co sądzę o tym sizalu i, no i ogólne moje wrażenia po, po rozpakowaniu. No i druga, e, drugi materiał był, e, o tarczy po miesiącu rzucania, jak moje wrażenia z rzucania do tej tarczy, jakie jej zużycie. Teraz rzucimy sobie okiem na tarczę, jak wygląda po mniej więcej po pół roku, po, e, regularnym zużyciu i obracaniu tarczy. I na koniec tradycyjnie przyznam cztery noty, które zawsze pojawiają się w serii recenzuję, jeżeli chodzi o produkty darterskie, które oceniam. Nie zwlekajmy, lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o sam Sisal, to nie mam nic do zarzucenia tarczy one eighty Gladiator trzy plus. Oczywiście gdzieś tam jakieś włókna białe wystają, bo jak się rzuca, to po prostu siłą rzeczy tak musi być. Jednak gdy pojawiało się już, e, trochę tych, e, białych włókien, obracałem tarczę, widzimy, że właśnie nie jest na tym pierwotnym ustawieniu. Starałem się robić to równomiernie, nie mam w ogóle zastrzeżeń do sizalu, do pająka też nie, nigdzie drut nie wychodzi, nie ma żadnych problemów, jak niektórzy zgłaszają mi, że w niektórych tarczach gdzieś, e, właśnie pająk wychodzi, gdzieś, e, gdzieś bardziej ból wystaje, różne takie rzeczy. Tutaj żadnych takich problemów nie było. Do jakości tarczy, samego sizalu i pająka nie mam co się przyczepić, czy do malowania sizalu. Jedyny taki minus i moim zdaniem mankament to bardzo słabe plastiki trzymające ring z numerami. Jakbyście się tutaj przyjrzeli, e, wrzucam przebitkę, e, po prostu tu praktycznie każdy plastik jest już popękany, jeden nawet już, e, tego ringu praktycznie nie trzyma. E, Nad tym mogłoby one eighty na pewno popracować, bo, e, moje doświadczenia z Winmau Blade pięć cztery, e, tego typu tarczami są lepsze. Tam ten, te plastiki też potrafiła się lotka wbijać i, i nie pękały. Gdzieś tam już ludzie na początku zgłaszali właśnie kwestię tych plastików. Na początku u mnie się dobrze trzymały, pierwsze lotki potrafiły wbić się w ten plastik i siedzieć w nim. Musiałem wyciągnąć z niego lotkę, ale już po paru wbiciach po prostu nie wytrzymały, popękały, więc moim zdaniem to wpływa na, to wpłynie na pewno na moją ocenę, e, obniżenie lekko oceny jakości tej tarczy, ale to jest taki tylko punkt poboczny, jeżeli chodzi o samą tarczę, naprawdę nie ma do czego się przyczepić.
Pora na tradycyjne podsumowanie. Tarcza one eighty Gladiator trzy plus. Najpierw wygląd, tutaj osiem na dziesięć. Nic ponad standard, nic poniżej standardu. Tak naprawdę większość tarcz na rynku, większość tarcz sisalowych wygląda tak samo. Różni się tylko logiem producenta, e, nazwą modelu, ewentualnie jakieś loga P D C czy innych federacji mogą się pojawić, a tak naprawdę osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tarcz wygląda tak samo, więc osiem na dziesięć. Jeżeli chodzi o funkcjonalność tarczy, to daje dziewięć na dziesięć, ten taki dodatkowy plusik, y, za to, że można kupić tarczę z systemem Rotafix, który ułatwia właśnie obracanie tarczy, a o tym musimy pamiętać, więc jeżeli mamy system Rotafix, to gdzieś tam z tyłu głowy od razu pojawia nam się właśnie pamięć o, o tym obracaniu tarczy, żeby zwiększyć żywotność tarczy. Jakość tutaj siedem na dziesięć, taki lekki minus za te plastiki, o których wspomniałem na zbliżeniu na tarczę, jednak, e, oczekiwałbym od takiego produktu, żeby każdy element był tutaj dopracowany, a widać, że one eighty musi popracować nad tymi plastikami i liczę, że w kolejnej edycji tarczy one eighty Gladiator po prostu będzie to poprawione. Na koniec cena siedem na dziesięć, tarcza kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że jest tak ciut, e, tańsza od Winmau Blade sześć, jakieś pięćdziesiąt złotych, więc tak naprawdę jest to bardzo podobny poziom, ale jak widzimy, ja, ja mam porównanie do Winmau Blade cztery i Winmau Blade pięć, z których korzystałem już nie raz. Wydaje mi się, że jakość jest bardzo podobna, więc kwestia dostępności, co macie dostępne w sklepie, w którym chcecie zrobić zakupy, może jakaś promocja. Jeżeli na przykład będziecie mieli one eighty Gladiator trzy plus tańszą od Winmau Blade sześć o trzydzieści złotych, czterdzieści, no to wybór chyba jest oczywisty, tarcze bardzo podobne powinny być, a jednak za, za różnicę możecie dokupić sobie kilka kompletów szaftów, kilka kompletów piórek albo dorzucić do lepszych lotek. To już wasz wybór, znacie moją ocenę. Mam nadzieję, że taka recenzja podobała Wam się, tym bardziej, że, e, bliski rzut oka na tarczę już mieliście w dwóch poprzednich materiałach. Zostawcie komentarz, jeżeli macie coś do powiedzenia właśnie na temat swoich doświadczeń z tarczami sisalowymi. Subskrypcja, jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału darterskiego. A w tym momencie to będzie na tyle. Z darterskim pozdrowieniem.